W mojej karierze poprowadziłem setki szkoleń na żywo, gdzie pomagałem facetom stać się lepszą wersją siebie, uczyłem tych facetów zagadywać dziewczyny w codziennych sytuacjach, jak się z nimi fajnie komunikować i o ile dziś jestem w stu procentach przekonany o wartości, jaką oferuję, o tyle nie zawsze było tak kolorowo, bo moje początki takiego świeżo upieczonego trenera uwodzenia, no, miały wiele wybojów, dlatego że nie było jakiejś instrukcji obsługi, jak to się robi, musiałem sam wszystkiego się uczyć, jak z klientami pracować, jak im pomagać i dziś podzielę się z Tobą pięcioma błędami, które popełniłem w pierwsze rok albo pierwsze dwa lata mojej pracy z ludźmi, czyli to lata mniej więcej dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące czternaście i te wnioski, którymi z Tobą się podzielę, będą dla Ciebie bardzo wartościowe, bo jeżeli jesteś mężczyzną, który chce nauczyć się podchodzić do kobiet, chce być lepszy w relacjach, chce stać się bardziej atrakcyjny, to musisz sam dla siebie być takim trenerem uwodzenia. Więc ucząc się, jakie błędy ja popełniałem z klientami, nauczysz się, jak tych samych błędów nie popełniać sam ze sobą, gdzie musisz jednak siebie sam pilnować, motywować, wyznaczać jakieś cele do realizacji, więc skup się uważnie, będzie trochę śmiesznie, będzie na luzie, ale będzie też poważnie, więc zapraszam do materiału. Pierwszy błąd, jaki popełniłem, to chęć pokazania się przed kursantem. Ja byłem młodym chłopakiem, który miał też bardzo wysoko, bardzo wysokie ego. Ja się przejmowałem, czy ja sprostam oczekiwaniom kursanta. Miałem trochę taki mm, syndrom oszusta, gdzie ktoś płacił mi pieniądze, ja myślałem sobie, o kurde, on płaci mi prawdziwe, realne pieniądze, czy ja będę w stanie mu w ogóle pomóc? I chciałem udowadniać swoją wartość, więc na takim szkoleniu podchodziłem do kobiet non-stop, za dużo i zorientowałem się, że robię tego za dużo, bo no, chciałem udowodnić, że ja jestem ten wielki Vincent, ja potrafię, ja mam te umiejętności, gdzie w pewnym momencie kursant mnie wziął tak za ramię i powiedział: ej Vincent, a możesz już nie podchodzić, tylko na mnie się skupimy, żebym ja podchodził? I wtedy mnie olśniło, że kurde, on nie przyszedł tutaj dla mnie, nie przyszedł mnie zobaczyć. Oczywiście fajnie, że się zainspirował moimi podejściami, ale to szkolenie jest o nim. A ja robiłem z tego coś o mnie, żeby sobie potwierdzić, że mam wartość, żeby kursantowi potwierdzić, że dobrze zainwestował pieniądze. I po tej sytuacji zrozumiałem, że okej, jest ważne, żeby oczywiście kursant zobaczył, że trener potrafi to, czego uczy, ale dużo ważniejsze jest, żeby nauczyć tego samego kursanta, bo właśnie po to on przyszedł, żeby swoje życie zmienić, a nie patrzeć na to, jak ty zmieniłeś swoje. I jaki z tego płynie wniosek do ciebie? No płynie taki, żebyś, kurczę, nie próbował się przed kolegami popisać, pokazać. Załóżmy, na wyjściu jesteście, chcesz do jakiejś dziewczyny zagadać, podoba ci się, ale nie wiesz, co koledzy pomyślą o jej urodzie, więc nie podchodzisz. No to jest bez sensu. Kobieta ma podobać się tobie. Masz działać wtedy, kiedy chcesz, kiedy czujesz, że potrzebujesz to zrobić, że będzie to w jednej linii z twoją intencją, a nie po to, żeby ktoś miał o tobie lepsze zdanie. Zastanów się poważnie, czy nie masz takich mechanizmów, bo są wyniszczające, kiedy działasz dla kogoś, a nie dla siebie.
A jeszcze bardziej patologiczna wersja tego jest taka, gdzie nie działasz dla siebie, bo boisz się, jak kolega ciebie odbierze. Więc nie etykietuj się, że ja jestem najlepszy, ja super wymiatam z kobietami, bo takie etykiety tylko ciągną ciebie w dół i sprawiają, że rośnie ci motywacja autoprezentacyjna, żeby się pokazać. A w tej grze nie chodzi o to, żeby komuś się pokazać, tylko żeby realizować swoje cele i żebyś osiągnął swoje cele randkowe. Drugi błąd, jaki popełniałem, to prowadzenie nieskończonych szkoleń, które nie mają limitu czasowego. Na początku to była taka partyzantka. Przyjeżdżał do mnie obcy facet, którego w ogóle nie znałem. Pierwszy raz widziałem go na oczy, gdy stawał w progu mojego mieszkania. Zapraszałem go do mojego mieszkania, bo to były takie biedne czasy, nie miałem pieniędzy, żeby wynająć takiemu kursantowi apartament, więc nocowałem go u siebie na podłodze, na materacu i pracowaliśmy, odkąd się zobaczyliśmy, do pójścia spać. Kolejnego dnia, odkąd się przebudziliśmy, aż do głębokiej nocy i w każdym momencie gadaliśmy o uwodzeniu. Jemy kotleta, gadamy o uwodzeniu. Siedzę na kiblu, kursant puka, pyta o uwodzenie. To była po prostu masakra. Nie było w ogóle przerw i większość tego czasu to była praktyka, gdzie byliśmy na mieście. I jaki był problem? Problem był taki, że załóżmy, idzie niedaleko jakaś fajna dziewczyna. Ja mówię kursantowi: stary, ale zajebista brunetka, w sto procent w twoim typie. Dawaj, jedziesz. A kursant mówił: kurczę, wiesz co, trochę nie chce mi się do niej biec, a będzie inna. No i mógł tak pomyśleć, mógł tak powiedzieć, bo przed nami jeszcze dziesięć godzin pracy razem. Więc kursant nie czuł tej zapalniczki pod tyłkiem, nie czuł presji. I gdy później, mądrzejszy o te doświadczenia, skróciłem czas szkolenia i na przykład mieliśmy sześć godzin praktyki, to nagle kursant czuł presję. I co w tym fajne, to nie była presja bezpośrednio ode mnie, czyli ej, podchodź, musisz do niej podejść, no leć, nie pierdol, bo ja nie lubię tak pracować z ludźmi. Ja uważam, że na szkoleniu muszę nauczyć, żeby kursant brał odpowiedzialność za proces na linii widzę kobietę, przyznaję, że mi się podoba, idę w jej stronę, otwieram do niej buzię. Bo jeżeli ja go nie nauczę na szkoleniu tych rzeczy, to w poniedziałek no, nie będzie komu wypychać. Niestety większość szkoleń z uwodzenia tak wygląda w Polsce, że trener przez trzy dni wypycha kursanta, no a w poniedziałek nie ma komu wypychać, no i kursant wraca do tego, co było przed szkoleniem. Więc o ile nie lubię presji nakładać bezpośrednio na klienta, to gdy zmniejszyłem czas pracy razem, okazało się, że pojawiła się presja niebezpośrednia, nie wychodząca ode mnie, czyli presja czasu. Czyli kursant myśli sobie, ok, jest dziewczyna, trzeba do niej podbiec, no ale zostały dwie godziny tylko, może kolejna kobieta, która mi się spodoba, będzie dopiero za pół godziny, no muszę lecieć. Więc okazało się paradoksalnie, ku mojemu zdziwieniu, że zmniejszając godziny pracy z klientem, klient zaczął robić więcej działania w czasie, który mieliśmy. Więc wzrosła też skuteczność szkolenia, bo więcej działania to więcej feedbacku, więcej feedbacku to więcej dobrych podejść, które stają się coraz lepsze i więcej dodatkowego feedbacku, który wypływa, bo na przykład podejścia stają się dużo dłuższe Mogę zobaczyć kursanta w szerszej perspektywie i na nowe rzeczy zwrócić mu uwagę w trakcie takiego szkolenia. Trzeci błąd, trzeci grzech, jaki popełniałem jako młody trener uwodzenia, to mierzenie wszystkich swoją miarą. Miałem jeden system, który każdemu próbowałem wpychać na siłę, bo uważałem, że jeżeli coś u mnie zadziałało, to musi działać u wszystkich. No też moje, moje ego, młody byłem tam dwadzieścia cztery lata czy dwadzieścia pięć, więc nie rozumiałem, że czegoś takiego banalnego, że, że ludzie się różnią. Ludzie mają różny poziom lęku. Ludzie mają całkowicie różne często ośrodki motywacji. I tak jak na przykład ja, tak jak powiedziałem wcześniej, nie lubię na kursanta wywierać bezpośredniej presji, to jestem na tyle mądry już teraz, że wiem, że niektóre typy osobowości bardzo lubią taką presję i ona im pomaga na początku, więc jestem elastyczny jako trener. Jeżeli ktoś jest bardziej kruchy, jeżeli chodzi o osobowość, ja nie będę tej presji aż tyle wywierać, ale jeżeli ktoś lubi tą presję i dobrze na niego działa, ja będę wykorzystywać ją jako narzędzie, żeby kursanta rozpodchodzić, a gdy będzie rozgrzany, nauczyć, jak może to robić później samodzielnie, gdy mnie w poniedziałek nie będzie. Więc nauczyłem się dopasowywać do kursanta, też no, zyskałem ogromną wiedzę w zakresie psychologii, czytałem dużo książek, szczególnie badania naukowe i książki, które mówiły o lęku, o tym, jak lęk działa, jak go u ludzi obniżać. I na bazie już teraz setek prób, błędów, sukcesów wykształciłem system, który jest elastyczny i który potrafię dopasować do każdej osoby, niezależnie od tego, kto mi na szkoleniu się pojawi. W sumie teraz się zorientowałem, że nie podsumowałem drugiego punktu, czyli jak możesz zagrać na swoją korzyść, manipulując tym, ile masz czasu w pracy ze sobą. Potrzebujesz takiego przeświadczenia, że czasu nie masz i że chcesz z każdej jednostki czasu wycisnąć sto procent, więc jak wychodzisz na miasto z kolegami albo sam się przejść, to miej świadomość, że każda okazja, która się nadarza, żeby zagadać jakąś dziewczynę, powinieneś spróbować ze wszystkich sił z każdej z tych szans skorzystać, zamiast wmawiać sobie, a pójdę jutro, a w weekend będę miał więcej czasu i tak dalej. Pilnuj siebie, żeby takich głupot sobie nie wmawiać i korzystać z tego, co rzeczywistość daje ci teraz. Będziesz więcej działał, będziesz miał lepsze efekty dużo szybciej. Natomiast wnioski z trzeciego punktu dotyczącego dopasowywania pracy z samym sobą do tego, jaką masz osobowość, no wnioski są takie, żebyś zastanowił się, co na ciebie najlepiej działa. Bo to wcale nie musi być tak, że coś, co ja powiem ci tutaj na YouTube, gdzie musisz mieć świadomość, że mówię każdą poradę generalizując, bo nie pracuję z tobą indywidualnie. Ja na YouTubie muszę dawać metody, które sprawdzają się powiedzmy w większości przypadków, żeby jak najwięcej osób mogło z takiej porady coś dla siebie wziąć. Ale gdybyśmy pracowali twarzą w twarz, ja bym to wszystko skroił pod twoje wymagania, pod to, kim jesteś. Więc nie musisz wszystkiego, co ja mówię na tym kanale, brać jak pelikan. Możesz zastanawiać się, które aspekty tego, co mówię, są dla ciebie wartościowe a które chcesz zrobić po swojemu i dopasować je do tego, jaką masz osobowość. Dzięki temu ta wiedza, zamiast brać ją generycznie, będziesz ją dopasowywać do swojego przypadku, dzięki czemu jeszcze więcej wartości z niej wyciśniesz. Mój czwarty grzech to zasypywanie kursanta wiedzą. Moje szkolenia wyglądały na początku tak, że sadzałem delikwenta, no i cztery godziny teorii o uwodzeniu. Gość boi się podejść do dziewczyny, a ja mówię, jak tam majtki w mieszkaniu zdjąć. Gość po prostu się trzęsie, dostaje zaraz padaczki, piana mu leci z buzi, a ja mówię do niego, to co, idziemy podchodzić. A gość jest tak sparaliżowany, nie, proszę, nie. I to było głupie, bo czy ten facet, który miał ogromny lęk socjalny, czy on potrzebował wiedzy, co robić w domu z, z dziewczyną, jak wrócisz z randki, to po prostu przeładowywało kursanta wiedzą. My wyznajemy teraz metodę na naszych szkoleniach Just in Time Learning, czyli jeżeli masz problem z podchodzeniem, to ja nie będę Ciebie uczył, co robić na randce. No teraz mi się to wydaje takie logiczne, ale kiedyś tego nie rozumiałem. Więc teraz, pracując z klientem, obserwuję, czego potrzebuje ten klient, żeby zrobić chociaż jeden krok do przodu i żebyśmy rozwiązali jedno wąskie gardło, które zdiagnozowaliśmy, że w tym momencie jest najważniejsze do rozwiązania. I jak rozwiązujemy to, idziemy już o krok dalej, na przykład, nie wiem, interakcje kursanta się wydłużają, gdy podchodzi, wtedy na przykład skupiamy się bardzo intensywnie na konwersacji, jakie wątki poruszać, w jaki sposób, jak emocje kobiet pobudzać. I jak to już jest ogarnięte, jak ta cegła stoi na dobrym fundamencie, dokładamy kolejną cegiełkę i kolejną. I ja uważam, że to jest jedyna dobra filozofia, więc apel do Ciebie, w zasadzie dwa apele. Po pierwsze, powinieneś mieć trzydzieści do siedemdziesięciu proporcje teoria z internetu, na przykład moje vlogi, do działania na mieście. Czyli zamiast faszerować się non-stop od rana do nocy wiedzą i raz w weekend podejść, powinieneś brać sobie jakiegoś vloga, popracować z nim, zrobić z niego notatki i przez resztę tygodnia postarać się zrobić tyle działania, ile jesteś w stanie, żeby ten koncept w tobie osiadł. I drugi apel jest taki, żebyś nie łykał wszystkiego, co my dajemy, żebyś nie myślał sobie, kurde, trafiłem na ten kanał, muszę teraz wszystko obejrzeć. Nie. Masz bogatą bibliotekę filmów tutaj, o różnej tematyce. Możesz wpisać sobie w wyszukiwarkę temat, który ciebie dotyczy. Jeżeli to są randki, to wpisz sobie, co robić na randce, atrakcyjny facet. Jeżeli to jest problem z podchodzeniem, wpisz sobie, jak sobie poradzić z lękiem, atrakcyjny facet. Czyli znajdź sobie kawałek wiedzy, którego teraz potrzebujesz. Jeżeli nie potrzebujesz teraz wiedzy, jak kobietę w związku utrzymać, to nie oglądaj takiej treści, bo po co ci ona? To ci robi tylko szum informacyjny, stajesz się przeładowany wiedzą. Więc stosuj u siebie zasadę just in time learning. Jaki kawałek wiedzy w tym momencie najbardziej ci pomoże ruszyć do przodu, a następnie wdróż tą wiedzę, jak ci się uda, przejdź do kolejnego słabego punktu w swoim rozwoju, nad którym powinieneś się pochylić. I piąty błąd, chyba najgłupszy, jak tak sobie o tym myślę, ale ja przez pierwsze dwa lata nie odsłuchiwałem podejść moich klientów. Czyli stałem z boku i oceniałem, mmm, ty miałaś fajną mowę ciała, mm, a później się okazywało, że dziewczyna nie odzywała się do gościa. Ja nie wiem dlaczego, przecież podejście fajnie wyglądało, a okazywało się, że kursant totalne głupoty gadał w tym podejściu.
I gdy zacząłem podpinać kursantów pod słuchawki, słyszeć, co mówią, to dopiero odkryłem całe morze możliwości, jak można kursantom pomagać. Bo tylko odsłuchując podejścia, można adresować, co tam jest nie tak, bo z boku wszystko może wyglądać ok. A nagle słuchasz i ci uszy odpadają, bo kursant totalnie źle prowadzi konwersację. A w ten sposób pracując, gdzie odsłuchujesz podejścia kursanta, gdy kursant wraca, dostaje feedback i w kolejnym podejściu może tych błędów nie popełniać, dzięki czemu te szkolenia moje stały się morderczo skuteczne. I jaki z tego płynie wniosek dla Ciebie? No stary, jeżeli podchodzisz i nie odsłuchujesz swoich podejść, to co Ty robisz? To jest marnowanie czasu. To jest po prostu, to jest po prostu głupota. To od razu Ci powiem. Bo to, jak zapamiętałeś swoje podejście, a co było w rzeczywistości, to są dwie różne rzeczy. Jak sobie nagrasz na własny użytek oczywiście takie podejście i sobie nawet sam w domu odsłuchasz, no najprawdopodobniej za pierwszym razem z cringe'u ci po prostu uszy odpadną, bo to, co myślałeś, że było błyskotliwe, zabawne, wypadło tanio, jakoś tak dziwnie, taki tani podryw, gdzie myślisz sobie, Boże, jak ja mogłem w ogóle tego nie widzieć? Spisujesz sobie wnioski i kolejne podejście jest lepsze. I ja w ogóle uważam, że jeżeli nie nagrywasz, nie odsłuchujesz swoich podejść, to w ogóle nie powinieneś wychodzić, bo to jest marnowanie twojego czasu. Tylko się wkurwisz, tylko się sfrustrujesz, bo ciągle będziesz powielał te same błędy, co zawsze. Więc mój apel, nagrywaj swoje podejścia, analizuj swoje działanie, bo tylko w ten sposób możesz mieć feedback. A jeżeli chcesz, żeby ktoś Ci w tym pomógł, zapraszam na szkolenie, gdzie będę Twoim trenerem, gdzie ja będę sprawował pieczę nad tym, jakie błędy popełniasz, jak powinieneś się rozwijać i po prostu skrócisz czas, jakiego potrzebujesz, żeby osiągnąć życie randkowe, o jakim zawsze marzyłeś. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Do zobaczenia w kolejnym. Siema!